Kim jest dla ciebie Jezus?
Zbawicielem.
Kim jest dla wujka Jezus?
O ludzie, no to rzeczywiście pytanie, no Zbawicielem moim jest Pan Jezus.
Soraya, kim jest dla ciebie Jezus?
E, moim Panem.
Jest moim Panem, Królem i Zbawicielem.
Jezus jest jedyną nadzieją moją i zmartwychwstaniem, słowem życia.
Kim jest dla ciebie Jezus?
Jezus jest dla mnie źródłem życia, nadzieją, wszystkim.
Jest moim Panem i Zbawicielem.
Zbawicielem i Odkupicielem. Moim Panem, moim Zbawicielem, nie da się inaczej powiedzieć.
Jezus to mój Zbawiciel, Odnowiciel, Odkupiciel, no i mój Pan, mój sprzymierzeńca, to jest mój kochany Bóg.
Pan Jezus jest moim życiem, Zbawicielem i nadaje sens mojemu życiu.
O, <laughs> dla mnie jest moim Panem, który mnie zbawi, który mnie kocha, jest moim przyjacielem też.
Jest też naszym pomocnikiem, wspomożycielem. Możemy powiedzieć w każdej sytuacji: Bóg mi pomoże. Taką mamy obietnicę z Bożego Słowa.